Wesprzyj kanał i postaw mi kawę na buycoffee.to. Witajcie w Wojskowych Newsach. Dziś zaczynamy od informacji o zgodzie Stanów Zjednoczonych na zakup przez nas kolejnych jednostek systemu IBCS. 11 września Departament Stanu zgodził się na kupno przez nas 93 stanowisk dowodzenia wraz ze 175 radioliniami systemu IBCS, który stanowi główny system dowodzenia polskiej obrony przeciwrakietowej i przeciwlotniczej. Jaka cena? Maksymalnie 4 miliardy dolarów. IBCS będziemy używać nie tylko w programie Wisła, ale także m.in. Narew. IBCS pozwala na dowolne wpięcie różnych elementów, co bardzo uelastycznia cały system. Dodatkowo dzięki niemu będzie dużo prostsze użycie odpowiedniego efektora do zagrożenia. To znaczy, jeśli taki dron na przykład będzie chciał nas zaatakować, no to system uzna, że na takiego wróbla użyjemy na przykład systemu Pilica Plus, a nie rakiety PAC-3 MSE. W związku z tym koszt-efekt będzie dużo bardziej racjonalny. System IBCS to najnowsze dziecko amerykańskiej zbrojeniówki i jesteśmy pierwszym eksportowym krajem, który ten system zakupuje i wprowadza do swojego wojska. No i w ramach zakupu chcemy także offset, co też się chwali. Prawie 400 milionów dolarów na utrzymanie i modernizację polskich F-16. Departament Stanu wyraził kolejną zgodę na polski wniosek, a tym razem chodzi o pakiet utrzymania i modernizacji polskich Jastrzębi. Sprawa dotyczy podstawowych elementów, jak na przykład części zamienne, smary, no ale i bardziej ambitne, że tak to ujmę, jak zmiany w systemie walki czy komputera misji. Natomiast to, co może nas zainteresować, to kwota, ponieważ początkowo polski wniosek oscylował w okolicach 80 milionów dolarów, ale został zmieniony i ostatecznie wyniósł prawie 400 milionów dolarów. W związku z tym zaczęły pojawiać się wątpliwości, czy nie jest to już początek głębszych zmian w myśliwcach, które docelowo mają być zapewne podniesione do standardu Blok 70. A jak wiadomo, elektronika to jeden z podstawowych elementów, gdzie nastąpił rozwój F-16. Zatem to wszystko zaczyna nam się ładnie kleić. Niezależnie jak jest, z pewnością niedługo czeka nas modernizacja naszych już kilkunastoletnich myśliwców na pełną skalę. Czy Rosomak-L wygra w Słowenii? Jakiś czas temu informowałem Was, że nasz KTO bierze udział w słoweńskim przetargu na nowe kołowe transportery opancerzone w związku z anulacją kontraktu na 45 bokserów za kwotę 340 milionów euro. Główną przyczyną odstąpienia umowy, przynajmniej według audytu, była nieekonomiczność zakupu. Natomiast w kwestii obecnego przetargu nastąpił postęp. Słoweńcy po zapoznaniu się ze wstępnymi propozycjami zaprosili do składania ofert czterech oferentów. Polskiego Rosomaka L, z Finlandii AMV XP, rumuńską Piranię oraz włoską Freccię. Z przetargu odpadli Amerykanie ze swoimi Strykerami, ale nie wiadomo z jakich dokładnie przyczyn.
Co ciekawe, według lokalnych mediów polskie Rosomaki są małym faworytem. Dlaczego? Po pierwsze, są bardzo podobne do używanych już w Słowenii KTO bazujących na XA360, co oczywiście przyspieszy czas wdrażania do służby i obniży koszty logistyczne. Po drugie, mamy proponować bardzo szybki czas dostaw i stosunkowo niską cenę. No i po trzecie, oferujemy zmodernizowaną wersję L, która od podstawowych rośków charakteryzuje się wydłużonym o 60 cm kadłubem, mocniejszym silnikiem, zwiększonym poziomem ochrony balistycznej i powiększonym zbiornikiem paliwa. Słoweńcy chcą pojazd z wieżą, która posiada armatę 30 mm oraz wyrzutnię PPK. W związku z tym najwyraźniej oferujemy Rosomaka z wieżą ZSW-30, aczkolwiek pełnego potwierdzenia informacji nie znalazłem. Kiedy rozstrzygnięcie przetargu? Wkrótce, tak przynajmniej zapowiadają słoweńscy politycy. Sewastopol płonie. Nie informuję Was o każdym ataku ukraińskim na rosyjskie pozycje, aczkolwiek są takie operacje, o których po prostu trzeba powiedzieć. Ostatnio wydarzyła się jedna z nich. Otóż Ukraińcy przeprowadzili zmasowany atak na stocznię w Sewastopolu na Krymie. Owocem nalotów jest zniszczenie bądź bardzo poważne uszkodzenie dwóch okrętów. Desantowca Mińsk projektu 775, zbudowanego w Polsce w czasach PRL, a także okrętu podwodnego typu Warszawianka, który jest zdolny do używania pocisków manewrujących kalibr. Zatem trzeba stwierdzić, że to spory sukces Ukraińców. Ponadto sama stocznia również uległa sporym zniszczeniom. Stocznia w Sewastopolu to ważna baza dla rosyjskiej marynarki, skąd operowały rosyjskie okręty i były tam też naprawiane. I właśnie to, zniszczenie stoczni, miało być głównym celem Ukraińców według części specjalistów. Dodatkowe zniszczenie okrętów byłoby zatem pewnym bonusem. Atak został prawdopodobnie dokonany za pomocą pocisków Storm Shadow oraz Scalp G. Według Rosjan na 10 pocisków udało im się zestrzelić 7, ale 3 przedarły się przez ich obronę. Taką informację trzeba docenić, bo zazwyczaj według rosyjskich źródeł rosyjska obrona charakteryzuje się skutecznością na poziomie minimum 100%. Natomiast niewykluczone, że do ataku zostały także wykorzystane ukraińskie Neptuny i amerykańskie harpuny. W ataku miało zginąć dwóch stoczniowców, a 26 odniosło rany, aczkolwiek te informacje nie są precyzyjne i różnią się od źródła. A gdyby tego było mało, to dzień później Ukraińcy już za pomocą rakiet Neptun mieli zniszczyć kolejny system S-400 nieopodal Eupatorii, również na Krymie. I ciekawe, co zrobi Rosja, która wielokrotnie odgrażała się, że ataki na Krym zostaną potraktowane niezwykle surowo, bo według nich od 2014 roku to integralna część tego kraju. I Ukrainę spotkają za to bardzo poważne konsekwencje. Zatem teraz ruch po stronie Rosji. Minister Błaszczak zapowiada kolejne zakupy myśliwców. Ciekawy wywiad pojawił się na łamach Polskiego Radia 24. Minister Mariusz Błaszczak powiedział, że na ostatnim ESPO podpisaliśmy umowy na ponad 100 miliardów złotych, także grubo, szczególnie dla naszego budżetu.
Natomiast inna kwestia bardziej przykuwa moją uwagę. Mianowicie minister obrony potwierdził, że chcemy zakupić co najmniej kolejne dwie eskadry myśliwców. Jednocześnie wskazał na to, że powinny to być samoloty wielozadaniowe. Nie zdradził kierunku, w jakim pójdzie zamówienie. Zatem pomyślmy sami. Opcji jest zatem kilka. Możemy dołączyć do programu KF-21, aczkolwiek jest to samolot nowy, tak naprawdę dopiero w fazie testów. A wersja, która nas interesuje, czyli Blok 2, gdzie powinien zyskać zdolności ataku na cele na ziemi, no minie jeszcze kilka lat. A do tego doliczmy jeszcze czas na produkcję samolotów, problemy wieku dziecięcego, zatem myślę, że na razie ta opcja odpada. Jest po prostu zbyt odległa. Jest też kierunek europejski i tu mam na myśli przede wszystkim Eurofightery. Plusem tej kandydatury jest udział przemysłowy. Producenci kuszą nas bardzo dużym udziałem w produkcji naszych firm. Ten udział miałby sięgnąć nawet 50%. I zapewne bylibyśmy włączeni w łańcuch dostaw europejskich producentów. A szef konsorcjum, które produkuje Eurofightery, zapowiedział, że w najbliższych latach spodziewa się zamówień nawet na poziomie 200 samolotów. Zatem w teorii jest o co się bić. Sam samolot jest też oczywiście maszyną naprawdę dobrą, choć nie tanią w utrzymaniu. Inna możliwość to kontynuacja zakupów amerykańskich. I tu są przede wszystkim dwie opcje. Idziemy w nową konstrukcję, czyli F-15EX, który jest maszyną bardzo nowoczesną, o dużym udźwigu i mógłby ciekawie współpracować z F-35. On, dzięki właściwościom stealth, przełamuje obronę przeciwlotniczą, a w powstałą dziurę wlatuje F-15. Możemy oczywiście także dokupić kolejne F-35 i F-16. Pytanie tylko, kiedy byśmy je dostali. Z powodu innych zamówień i COVID-u linia F-16 jest dość obciążona, a nowa, która jest właśnie otwierana, wymaga czasu na uzyskanie pełnej mocy produkcyjnej. Zatem pierwsze F-16 moglibyśmy dostać nawet dopiero po 2028 roku. Z kolei kolejka do F-35 jest jeszcze dłuższa, no i z powodów technicznych odbiory już łapią opóźnienie, a nasze zamówienie na już kupione 32 samoloty ma zostać zakończone dopiero w 2030 roku. Zatem kiedy otrzymalibyśmy kolejne F-35? Jakby pojawiły się głosy, że F-15EX lepsze, bo właśnie większy udźwig, to pamiętajcie, że F-35 może występować także w wersji Beast Mode, czyli po prostu kosztem utraty właściwości stealth można wyposażyć go w broń podwieszoną pod skrzydłami i wtedy część F-35 przełamuje obronę przeciwlotniczą, a reszta F-35 z większym uzbrojeniem robi rozpierduchę. No i trzeba pamiętać o różnicy w cenie. Koszt jednostkowy F-35 z powodu skali produkcji jest wyraźnie mniejszy. Jeden F-35 w wersji A kosztuje około 90 milionów dolarów, a F-15EX to koszt około 130 milionów dolarów. No ale podejdźmy do tej sprawy jeszcze inaczej. Jeśli zależałoby nam na czasie, to można postawić na przykład na F-18 Super Hornet, których linia produkcyjna z powodu braku zamówień ma być wygaszana, a więc można założyć, że dość szybko dostalibyśmy samoloty. Albo wybrać kierunek francuski, czyli Dassault Rafale.
Francuzi potrafią bardzo szybko dostarczyć używane samoloty ze stanu swojej własnej armii, a w późniejszym czasie nowe samoloty. Zatem zapewne dość szybko otrzymalibyśmy pożądane zdolności bojowe. Inna kwestia to moce produkcyjne Francuzów, ponieważ ostatnio mają bardzo dużo zamówień na swoje samoloty, więc pytanie, czy tu podołają w zwiększeniu produkcji. Jak więc widzicie, jest kilka możliwych opcji i tak naprawdę żadna nie jest idealna. O Gripenach nie wspomniałem, bo szczerze mówiąc to byłaby dla nas lepsza opcja, w mojej ocenie, niż zakup FA-50, no ale skoro wybraliśmy Koreańczyków, to myślę, że teraz Gripeny z racji swojej wielkości jednak dla nas nie będą wystarczające. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co uważacie i w którą stronę powinny pójść kolejne zakupy. I na koniec informacje o przekazaniu kolejnych systemów do polskiego wojska. Mianowicie do drugiego dywizjonu przeciwlotniczego w Elblągu został przekazany drugi zestaw obrony krótkiego zasięgu, który nabyliśmy w ramach programu Mała Narew. Przypomnę, że w skład zestawu Małej Narwi wchodzi radiolokator SOA-M, system dowodzenia Zenit M, 3 wyrzutnie iLauncher i 2 samochody transportowo-załadowcze. Efektorem są brytyjskie rakiety CAMM o zasięgu do 25 km. Docelowo będziemy posiadać 23 zestawy w ramach programu Narew, a w każdym takim zestawie ma się znajdować 6 wyrzutni iLauncher, a jedna wyrzutnia to 8 rakiet. Z kolei do Polski przybyły kolejne wyrzutnie Chunmoo, tym razem to 11 modułów, które będą teraz zintegrowane z polskimi podwoziami Jelcz 8x8. Łącznie mamy do końca tego roku posiadać 18 wyrzutni. Jedna kompletna jest już w Polsce i była ostatnio prezentowana na targach w Kielcach. Z kolei w Korei są obecnie dwie kompletne wyrzutnie, które przechodzą testy, a więc oczekujemy na dostawę jeszcze 4 modułów. Pozwoli to na sformułowanie pierwszego dywizjonu K239 Chunmoo. I na dziś to tyle. Na koniec jeszcze małe podziękowanie, bo strzeliło nam w zeszłym tygodniu 1 milion wyświetleń na kanale. Zatem jest co świętować. Dzięki, że mnie oglądacie i przynajmniej części z Was podoba się to, co robię. Zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie myślę pogadamy o nowych myśliwcach dla Polski i nie tylko o tym. Życzę Wam miłej niedzieli, trzymajcie się i do następnego materiału. Hej!